O. Witam, widzowie, na moim pierwszym odcinku i mogę siebie przedstawić. Będę po prostu nagrywać na YouTubie o Skibidi Toilet i może czasami będziemy też oglądać i po prostu grać w inne gry. Sobie do klimatu puścimy taką filmik. Sobie ściszymy troszkę dotąd i bym chciał siebie przedstawić. Po prostu będziemy razem grać. Będę wysyłał, jako mam na imię w Robloxie. I po prostu będziemy razem sobie grać. Będziemy oglądać reakcje youtuberów na inne jakieś sceny, na może nowe odcinki Skibidi Toilet. Będziemy oglądać Multiverse i tak dalej, i tak dalej. I po prostu będziemy sobie reagować. I po prostu będziemy mogli ze sobą grać, oglądać. I po prostu będziemy nagrywać Skibidi Toilet, reakcje i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że wkrótce, gdzieś może jutro albo pojutrze, wpuszczę film, gdzie razem wszyscy oglądamy wszystkie odcinki Skibidi Toilet. Więc szykujcie się na ten odcinek i tak dalej, i tak dalej. Więc życzę wam po prostu, żebyście byli na mojej premierze. Pierwszy, to po prostu mój drugi odcinek przedstawiający mnie i więc życzę wam, żebyście czekali na mój kolejny odcinek. Pa, pa!